Ile czasu zajmuje Ci e, stworzenie idealnego makijażu na takie wyjście jak na przykład dzisiaj?
Że na pewno nigdy nie stworzę takiego makijażu jak profesjonalna makijażystka, mimo że nieraz się starałam, po prostu chyba nie mam tego daru w rękach. Natomiast myślę, że takie pół godziny e, to jest czas, który potrzebuję, żeby, e, żeby się pomalować.
To jaki masz e, stosunek do medycyny estetycznej?
Uważam, że wszystko jest dla ludzi. Uważam, że mm, jak najbardziej można e, korzystać z medycyny estetycznej. Sama po nią czasami sięgam. E, Natomiast robić to z umiarem, e, na pewno iść do bardzo sprawdzonego miejsca, do dobrego lekarza, do dobrego dermatologa, e, który mm, najpierw e, zrobi nam po, odpowiednią konsultację, a dopiero potem przejdzie do zabiegu.
A na przykład gdy obserwujesz e, niektóre polskie gwiazdy, celebrytki, influencerki, to często spotykamy się z komentarzem, e, że one na przykład wyglądają bardzo, bardzo podobnie, że mają robione pewne rzeczy u tego samego lekarza. Czy uważasz, że faktycznie ta medycyna estetyczna w przypadku niektórych osób poszła o krok za daleko?
A może chcą tak wyglądać? Wiesz, każdy, ja myślę, że na tym teraz, na, na- na tym polega też e, świat i podoba mi się ta otwartość, że każdy może wyglądać jak chce i coraz mniej szokujące jest to, że widzimy e, mężczyzn w makijażu, coraz mniej szokujące jest to, że ktoś może mieć szalony kolor włosów albo jakiś szalony makijaż, albo przesadza z medycyną estetyczną, jeżeli ma ochotę, no to to jest jego wybór. Konse- będzie potem ponosił oczywiście konsekwencje tego, a może dla niego to nie będzie poczu- poczucie, jakby to były konsekwencje, więc myślę, że każdy robi po swojemu. Ja jestem z tej szkoły, e, że chciałabym n- bardziej prewencyjnie działać, żeby jak najdłużej wyglądać młodo i naturalnie.
To jakie są Twoje sposoby właśnie na to, aby być w formie, aby wyglądać świeżo, no i też przede wszystkim, aby godzić obowiązki zawodowe z byciem mamą?
Słuchaj, no, to jest balans, którego każda mama e, poszukuje i myślę, że nie ma na to e, złotej rady i nie ma na to jednego sposobu, tylko dostosowujesz się płynnie do sytuacji. Em, Wrzesień miałam szalonej, byłam praktycznie w domu może cztery dni, em, po dwanaście godzin, to nawet nie, nie cztery dni longiem. E, I wtedy mój mąż mi bardzo pomógł i przy dzieciakach. Natomiast teraz październik ja e, przyjmuję, a jego będzie trochę mniej w domu, ponieważ musi wyjeżdżać biznesowo, więc e, jakoś sobie radzimy, jakoś to sklejamy. Najważniejsze są dobre chęci i to, że każdy, e, każdy po prostu się angażuje.